Hej, przyjaciele! Co powiecie na nowy challenge? Chyba czas otworzyć tajemnicze pudełko. Wow, ile tu ciekawych postaci! Super Becia wkracza do gry. Świetny wybór. Tomek to spoko mądrala. Ale będzie zabawa. Chcecie wiedzieć, jak skończy się to wyzwanie? To subskrybujcie nasz kanał. W tej rundzie może być chłodno.
Wow!
Wow, też to widzicie? Chwytaj łyżkę! Co to jest? Tomek robi się zachłanny. Cóż, ten kujon nie wie, jak porządnie zamarzać. Zimne jedzenie trzeba brać na poważnie. Zamknijcie oczy i do przodu.
Oh.
Super! Od przybytku picia głowa nie boli.
Hmm.
Becia ma roczny zapas coli. A Tomek jest uzbrojony i niebezpieczny. Gazowana bomba pokaże mu, gdzie raki zimują. Niezła sztuczka. Tomka łatwo jest oszukać.
Oh, yes.
Jest dwoje uczestników i tylko jedno opakowanie. Cóż, zaczynamy. Mmm, nieźle. Świetnie smakuje. Becia ma niezły apetyt. I nie jest gotowa się dzielić. Tak się dzieje, kiedy rozmiar ma znaczenie. Daj mi swoje, a ja dam ci moje. Wszystko jest łatwe. Ups, to prawdziwe jajko. Nie wolno nikomu ufać. Ten uścisk jest zbyt mocny. Jest tu coś okrągłego i ciężkiego.
Hmm.
Można jeść arbuza bez użycia rąk?
Można, jeśli ma się silną wolę i mocne zęby.
Yes.
Każdy ma własny sposób na obżarstwo. Jaki ładny uśmiech!
Mm-hmm.
Tchórzliwy Tomasz próbuje osłonić głowę.
Hmm.
Oh.
Ten arbuzowy motocyklista jest gotowy na przejażdżkę. I kto tu jest najmocniejszy? Chyba Becia wygra tę rundę. Albo i nie?
Hmm.
Teraz Tomek jest zwycięzcą konkursu na jedzenie fast foodów. A co z jego rywalką? Jest głodna, ale świetnie się spisała. Świetny trening, kochanie. Oddychaj i kontynuuj.
Wow!
Ta runda ma słodki smak.
Oh.
Cóż, czegoś tu brakuje.
Oh.
Teraz wszystko jest super. Ale apetyt. Zanurz i polisz. To łatwe. Kąpiel w czekoladowej fontannie. To piękne! Nasze łasuchy są gotowe na kolejną rundę.
Hmm.
Hmm.
Musicie zjeść nóżki z kurczaka z sosem.
Wow.
Ach, M and M'sy rządzą. Becia ma słodki sos, a Tomek... Ostry chłopak dostaje ostry sos. Ach, jest za ostre!
Mm.
Zawodnicy zgłodnieli i są gotowi na następną rundę. Ciekawe, co tym razem wymieszają. Chipsy i Fanta? To niezdrowy smoothie o okropnym zapachu.
Oh.
Hmm, te składniki są ciekawe.
Hmm.
Smoothie z chipsów i gazowanych napojów. To niecodzienne połączenie.
Wow.
Napić się czy nie napić? Oto jest pytanie. Chyba odpowiedź jest oczywista. Tomek pije, a Becia czeka. Hej, nie śpij!
What?
Koniec.
Oh.
Wygrałeś. Odbierz swoją nagrodę. Ty! Nie, ty!
Oh.
Surowa kukurydza jest niebezpieczna.
Hmm.
Hmm.
Ale jeśli wykażesz się kreatywnością, to unikniesz ryzyka.
Hmm.
Kujon wie, co robi. Pewnie tak. Masz gorączkę? Nie, smażę sobie popcorn.
Hmm.
Hmm, spróbuję wyprostować moją kukurydzę.
Hmm.
Górka smacznego popcornu to smaczna nagroda. Musicie myśleć nieszablonowo.
Hmm.
Tajemnica pączków rozwiązana.
Oh.
Oczywiście z dżemem są lepsze. Dlaczego jest taki mały? Nie smuć się, wciśnij guzik. Wow, wielki pączek!
Oh, yes.
Hmm.
Mądraliński Tomasz nie ma szczęścia co do pączków. Są albo za małe, albo za duże. Jak tu znaleźć złoty środek? Tajemnicza adoratorka wie, jak rozwiązać ten problem.
Mm-hmm. Hmm.
Wow, długie słomki! Wow, Tomek tańczy, jak mu Becia zagra. Fuj, to obrzydliwie dobre! Mogę też? Becia teraz rozumie, jak smakuje zemsta. Co za zdrada! Cóż, zaczyna się challenge. Teraz zawodnicy sami się o wszystkim przekonają.
Oh.
Wygląda strasznie, ale smakuje dobrze.
Hmm.
Zawodnicy o wielkich apetytach zgłodnieli. Becia ma teraz laserową wizję.
Hmm.
To się nazywa rentgen. Ups, wszystkie sekrety w końcu wychodzą na jaw. Ola i Zuza mają całą górę smakołyków. Co jeszcze jest im potrzebne?
Paczka niespodzianka radykalnie zmieni ich życie. Szybko ją otwórz.
Oh. Hmm.
Tak, to bomba!
Oh, wow.
Wow! Dziewczyny wpadły prosto do czekoladowego wyzwania. Będzie ciekawie.
Oh.
Kiedy masz w rękach wielkiego KitKata, to nie da się go zjeść bez przerw. Ale jak tu negocjować z fontanną czekolady? Geniusz tkwi w prostocie. Zadziałało!
Oh, yes.
Fontanna dała się nabrać. To słodkie oszustwo.
Mm-hmm.
Jest naprawdę smaczne.
Oh. Mm.
Ola i Zuza przechytrzyły technologię. Albo i nie? Okazało się, że sztuczna inteligencja wie, jak się mścić. Wow! Ola będzie musiała podbić ziemniaczany Everest.
Oh.
Czekoladowy sos to świetna pomoc dla wspinającego się łasucha. Zuzie niewiele potrzeba do szczęścia, chociaż jej wyobraźnia jej nie zawiodła. A Zuza ma mniejszą porcję i fatalny humor.
Mm.
Zjadła swoją porcję bardzo szybko. Wszystko co dobre, szybko się kończy. Musi użyć podstępu.
Mm-hmm.
Gdyby tylko Ola wiedziała, jak skończy się ta fotosesja.
Wow.
Zuza to magiczna, a przede wszystkim najedzona, swajpująca dziewczyna.
Oh. Wow.
Czystość? Nie, pierwsze słyszę. To ziemniaczana niesprawiedliwość.
Mm. Oh.
Nie ma tu zbyt wielu słodyczy.
Wow.
Spójrz tylko, taką porcję lodów można jeść w nieskończoność. Zuza miała szczęście, czego nie można powiedzieć o jej rywalce. Bycie niezdarą nie popłaca. Szkoda, biednej Oli pozostaje zazdrość i wyłowienie lodów z fontanny.
Hmm.
Czas na kolejne wyzwanie.
Mm.
Chrupiące chipsy i czekolada to szalona kombinacja. Chipsy z czekoladą? To niecodzienne połączenie. Ola chrupie non-stop, a Zuza liczy okruszki. Zuzie zostały same okruchy.
Hmm.
Magiczna różdżka czyni cuda. Teraz Zuza jest chipsową milionerką. Nie wystarczyło, a potem było za dużo. Co za niespodzianka.
Mm.
Trochę sosu czekoladowego i deser gotowy.
Oh.
Kto by mu odmówił?
Mm.
Ola przyszła pomóc współrywalce. Wspólnie fajnie się przeżuwa. Super!
Uh-huh.
Dziewczyny mają czekoladki i mogą zanurzyć je w fontannie. Ogromną milkę trzeba szybko zjeść. Ola dobrze zna tę prawdę. Co tam, Zuza? Co to za hałas?
Hmm.
Tak, musi zapłacić pięknem za ciekawość. Nie, nie, więcej nie. Zuza chyba za szybko zniszczyła cały zapas arbuza. Ola to oczywista zwyciężczyni, ale nie na długo.
Hmm.
Najważniejsza jest odpowiednia słomka. Plucie pestkami to skuteczny sposób na wyeliminowanie konkurencji. Najlepsza snajperka dostanie arbuzowo-czekoladową nagrodę, a przegrana zostaje z niczym.
Oh. Uh-huh.
Wow! Dziewczyny ewidentnie są głodne, bo są gotowe maczać Cheetosy w czekoladzie. To jakieś przekąskowe szaleństwo. To nie do wiary! Sam Chester przyszedł zawalczyć o zwycięstwo. Ciekawe! Myślisz, że nikt nie je pizzy z czekoladą?
Oh, yes.
To spójrz na tę dwójkę. Oczywiście to dziwnie wygląda, ale da się to zjeść.
O nie, Włosi nie przeżyliby takiego upodlenia. To zajeżdża międzynarodowym skandalem.
Mm.
Kolejny będzie test jajeczny.
Oh. Wow.
Zuza przegięła trochę z posypką.
Wow.
Ale jej smakuje.
<gasps>
Ola wymyśliła coś fajniejszego. Kinder niespodzianka z niezwykłym nadzieniem.
Mm. Oh. Mm.
Jedzenie tego kulinarnego arcydzieła i pozostanie czystą to niełatwe zadanie. Deser i napój. Dwa w jednym.
Hmm.
W rękach Oli ta wielka strzykawka będzie pusta.
Oh. Hmm.
A Zuza ma mnóstwo waty cukrowej. Chyba zaraz ją pochłonie. Jeszcze kawałek. To prawdziwy doktor cud. Teraz Zuza będzie musiała przejść leczenie obżarstwa. Czekoladowa szczepionka wcale nie boli. Jeszcze kilka zastrzyków i mogą jeść watę cukrową.
Mhm.
Hot dogi są tutaj. Pachnący hot dog z musztardą i keczupem jest smaczniejszy niż z czekoladą.
Mhm.
Daj mi to! Ale challenge to challenge. Chciwość Zuzy zainspirowała Olę do przeprowadzenia własnego kulinarnego eksperymentu. Wow! Ola naprawdę ulepszyła ten przepis. Najbardziej śmierdząca runda tego wyzwania się zaczęła.
Hmm.
Ola ma własne sposoby na zwalczanie smrodu. To boli, ale działa.
To pyszna historia. A Zuza robi walkę smaków. Ładnie pachnie. Ale nie możesz tego teraz zjeść. Nie wierzysz? Zapytaj śmierdzącą Olę. Nie powinna tak szeroko otwierać buzi, kiedy się śmieje. Gdzie się podziała czekoladowa fontanna? Czas naprawdę się skończył? Kilka sekund i dziewczyny są w domu. Nie, nie otwierajcie drzwi. Tylko nie kolejna paczka. To już chyba się zdarzyło. Historia się powtarza, a wyzwanie jest unikatowe.